Polska ma dwa i pół miliona kont maklerskich. WIG wzrósł o czterdzieści siedem procent rok do roku. Limit I K E poszedł w górę do dwudziestu ośmiu tysięcy dwustu sześćdziesięciu złotych. A większość wykształconych Polaków przejdzie na emeryturę biedna. To nie jest paradoks. To jest system. I właśnie dlatego inteligencja nie przewiduje bogactwa. Mam na imię Tomasz i od piętnastu lat analizuję, dlaczego ludzie z wysokim I Q systematycznie niszczą swoją przyszłość finansową. W tym filmie pokażę Ci konkretne mechanizmy psychologiczne, które sprawiają, że lekarz z pensją piętnaście tysięcy miesięcznie ma mniej pieniędzy niż hydraulik zarabiający siedem tysięcy. Zobaczysz dane, których nie usłyszysz w głównych mediach. I zrozumiesz, dlaczego edukacja często koreluje z biedą, nie z bogactwem. To nie jest teoria. To dotyczy każdej złotówki, którą zarabiasz i każdej decyzji, którą podejmujesz dzisiaj. Zacznijmy od liczby, która powinna być na pierwszych stronach gazet. Polska ma dwa i pół miliona kont maklerskich. Brzmi imponująco. Ale ile z tych kont jest aktywnych? Ile regularnie wpłaca choćby pięćset złotych miesięcznie? Według danych z Komisji Nadzoru Finansowego ponad sześćdziesiąt procent tych kont jest nieaktywnych lub ma wartość poniżej dwóch tysięcy złotych. dwa i pół miliona kont. Milion pięćset tysięcy właściwie nie istnieje. WIG, czyli indeks uwzględniający dywidendy, wzrósł w zeszłym roku o czterdzieści siedem procent. WIG dwadzieścia o czterdzieści cztery procent. To był jeden z najlepszych lat na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie od dziesięciu lat. A większość Polaków nawet nie wiedziała, że ta hossa się dzieje. Nie dlatego, że ta informacja była ukryta. Dlatego, że nie uczestniczyli. I tu dochodzimy do czegoś fascynującego. Rząd zwiększył limit wpłat na I K E do dwudziestu ośmiu tysięcy dwustu sześćdziesięciu złotych rocznie. To legalne narzędzie, które pozwala uniknąć dziewiętnastu procent podatku Belki. Ile osób z wyższym wykształceniem maksymalizuje ten limit? Według statystyk N B P niecałe pięć procent uprawnionych. pięć procent. Ludzie z tytułami magistra zostawiają na stole tysiące złotych oszczędności podatkowych. Rocznie. Przez dekady. Dlaczego? Zjawisko jest proste do zaobserwowania. Idź na konferencję lekarzy, prawników, inżynierów. Spytaj, kto ma portfel E T F-ów, kto regularnie wpłaca na I K E, kto ma strategię inwestycyjną. Cisza. Ale ci sami ludzie spędzą godzinę porównując ceny w dwóch supermarketach, żeby zaoszczędzić dwadzieścia złotych. Optymalizują kupony rabatowe. Negocjują trzy procent zniżki na ubezpieczenie samochodu. A decyzja, która może zmienić ich życie finansowe o pięćset tysięcy złotych w ciągu trzydziestu lat, ta może poczekać.
Psychologiczna pułapka numer jeden. Paraliż analityczny. Ludzie z wysokim I Q analizują. To ich siła w pracy. Lekarz analizuje objawy, inżynier analizuje konstrukcję, prawnik analizuje precedensy. Ale kiedy przychodzi do inwestowania, ta sama cecha staje się przekleństwem. Zamiast zacząć z prostym portfelem E T F-ów, wykształcony profesjonalista zaczyna czytać. Porównuje dwadzieścia funduszy, analizuje wskaźniki Sharpe'a, sprawdza historyczne stopy zwrotu, czyta raporty, ogląda setki godzin YouTube i po sześciu miesiącach wciąż nie ma otwartego konta maklerskiego. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Helsinkach pokazało coś szokującego. Ludzie z wyższym wykształceniem zaczynają inwestować średnio osiem do dwunastu lat później niż osoby z wykształceniem zawodowym. osiem do dwunastu lat. W tym czasie compound interest robi różnicę między milionem złotych a trzema milionami. Ale przecież trzeba było najpierw przeczytać wszystkie książki o inwestowaniu, prawda? Trzeba było zrozumieć każdy niuans. Trzeba było znaleźć idealny moment. Nie ma idealnego momentu. Porównaj dwie osoby. Osoba A kończy studia medyczne w wieku dwudziestu siedmiu lat. Zaczyna zarabiać dwanaście tysięcy netto. Myśli sobie, najpierw spłacę kredyt studencki, potem zacznę oszczędzać, potem kupi mieszkanie, potem się ustabilizuje. A wtedy zacznie inwestować. Osoba B kończy zawodówkę w wieku dziewiętnastu lat. Idzie na budowę i zarabia pięć tysięcy netto. Kolega mówi mu, daj tysiąc złotych miesięcznie do E T F-a. Nie rozumie nawet, co to jest, ale zaczyna, bo nie ma czasu analizować. trzydzieści lat później osoba A, lekarz, ma może dwieście tysięcy odłożone. Osoba B, budowlaniec, ma milion dwieście tysięcy. Nie dlatego, że zarabiała więcej, dlatego, że zaczęła wcześniej i nie myślała za dużo. I tu wracamy do sedna problemu. Inteligencja przekłada się na nadmierne myślenie, a nadmierne myślenie prowadzi do bezczynności. Nazywa się to kosztem analizy. Im więcej wiesz, tym więcej widzisz ryzyk. Im więcej widzisz ryzyk, tym trudniej ci zacząć. A rynek nie czeka, aż będziesz gotowy. Psychologiczna pułapka numer dwa. Asymetryczna awersja do straty. Daniel Kahneman dostał Nagrodę Nobla za udowodnienie, że ludzie odczuwają ból straty około dwa razy intensywniej niż radość z zysku. Stracić tysiąc złotych boli bardziej niż cieszy zysk tysiąca złotych. To ewolucyjny mechanizm, ale w kontekście inwestowania jest katastrofalny. Wyobraź sobie profesjonalistę z pensją piętnaście tysięcy złotych miesięcznie. Ma trzydzieści pięć lat, zero złotych w portfelu inwestycyjnym. Ktoś mówi mu, otwórz konto, kup E T F M S C I World. Wpłacaj dwa tysiące miesięcznie. Pierwsza myśl? A co jeśli rynek spadnie? Co jeśli stracę pięć procent? Co jeśli to zły moment? Lęk przed pięcioprocentową stratą blokuje go przed czterdziestosiedmioprocentowym zyskiem, który właśnie miał W I G.
Ale co gorsza, blokuje go przed trzydziestoma latami compound interest. Bo przecież lepiej trzymać pieniądze na lokacie z oprocentowaniem cztery procent, prawda? Pewne. Bezpieczne. A to, że inflacja wynosi pięć i pół procent i realnie tracisz jeden i pół procent rocznie, to się jakoś nie czuje. To nie jest strata, która boli. To jest powolna erozja, której nie widzisz. I właśnie tutaj inteligencja staje się przekleństwem. Bo osoba inteligentna wyobraża sobie scenariusze katastrof, widzi czarny poniedziałek, widzi kryzys jak w dwa tysiące ósmym roku, widzi pęknięcie bańki. A osoba mniej wykształcona? Po prostu wpłaca regularnie i nie patrzy na wykresy. I po trzydziestu latach ma więcej. Matematyka tutaj jest brutalna. Weź portfel E T F-ów, historyczna średnia zwrotu około osiem procent rocznie po inflacji. Wpłacasz tysiąc złotych miesięcznie. Po trzydziestu latach masz milion czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Wpłaciłeś trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Compound interest zrobił milion sto trzydzieści tysięcy. No, to nie jest teoria. To jest matematyka, która działa od setek lat. Ale żeby to osiągnąć, musisz przetrwać psychologicznie pięć, może dziesięć krachów po drodze. Musisz siedzieć spokojnie, kiedy portfel spadnie o trzydzieści procent. I tu wraca problem inteligencji. Bo inteligentny człowiek widzi ten spadek, analizuje przyczyny, czyta newsy, wyobraża sobie scenariusz końca świata i sprzedaje. W najgorszym możliwym momencie. Danych na ten temat jest mnóstwo. Badania firmy Dalbar pokazują, że przeciętny inwestor w fundusze akcyjne osiąga zwrot niższy o trzy do czterech punktów procentowych rocznie niż sam indeks. Nie dlatego, że fundusze są złe, dlatego, że inwestorzy kupują, kiedy rynek jest wysoko, bo wtedy czują się bezpiecznie. I sprzedają, kiedy rynek spada, bo wtedy czują strach. Inteligencja nie chroni przed tym zachowaniem. I wręcz przeciwnie, daje ci racjonalizację, dlaczego sprzedać było mądrą decyzją. Ale to nie koniec. Jest jeszcze pułapka numer trzy. Sygnalizacja statusu. Ludzie z wyższym wykształceniem zarabiają więcej. To fakt, ale też wydają więcej na rzeczy widoczne. Nowe B M W, mieszkanie w prestiżowej dzielnicy, ubrania z dobrych marek, wakacje, o których można opowiedzieć na kolacji. To sygnały statusu. To sposób pokazania światu, że odniosłeś sukces. Problem w tym, że bogactwo nie jest widoczne. Bogactwo to liczba na koncie maklerskim, której nikt nie widzi. To akcje w funduszu emerytalnym. To nieruchomość wynajmowana komuś innemu.
Prawdziwe bogactwo jest niewidzialne, ale B M W na podjeździe widzą wszyscy. I tu mamy paradoks profesjonalisty. Lekarz zarabia osiemnaście tysięcy brutto miesięcznie. Netto jakieś dwanaście tysięcy. No, mieszka w apartamencie za milion złotych. Płaci kredyt trzy tysiące pięćset miesięcznie. Leasinguje B M W dwa tysiące miesięcznie. Wakacje dwa razy w roku dziesięć tysięcy łącznie. Ubrania, restauracje, gadżety kolejne dwa tysiące miesięcznie. Co zostaje na inwestycje? Nic. A raczej wymówka. Jak się ustabilizuję, jak spłacę kredyt, jak dzieci skończą studia, wtedy zacznę odkładać. Teraz porównaj to z hydraulikiem. Zarabia siedem tysięcy netto. Mieszka w mieszkaniu za trzysta tysięcy, które kupił dziesięć lat temu. Kredyt tysiąc dwieście miesięcznie. Jeździ dziesięcioletnim Volkswagenem, wakacje w Polsce, ale co miesiąc wpłaca tysiąc złotych na konto maklerskie. Robi to od piętnastu lat. Jego portfel jest wart pięćset tysięcy złotych. Lekarz ma zero, ale lekarz wygląda na bogatego. Hydraulik nie. Kto jest bogatszy? To jest pułapka tożsamości zawodowej. Lekarz, prawnik, inżynier wierzą, że ich zarobiony dochód wystarcza, że ciężko pracowali na ten tytuł, więc zasługują na komfortowe życie, że inwestowanie to dla tych, którzy mają dodatkowe pieniądze. Problem w tym, że nikt nie ma dodatkowych pieniędzy. Każdy wydaje tyle, ile zarabia. Albo więcej. I właśnie dlatego systemy automatyczne działają. Jeśli ustalisz zlecenie stałe, które co miesiąc pierwszego dnia transferuje tysiąc złotych z konta osobistego na I K E, zanim jeszcze zobaczysz te pieniądze, zaczniesz inwestować. Jeśli czekasz, aż zostanie ci coś na koniec miesiąca, nie zostanie ci nigdy. Ale inteligentnemu człowiekowi trudno zaakceptować automatyzację, bo przecież on może sam decydować, kiedy jest dobry moment. Może poczekać, aż rynek spadnie, może optymalizować i tak mijają lata. Tak, a automatyczne zlecenie stałe u mniej wykształconej osoby robi swoje. Miesiąc po miesiącu, bez emocji, bez analizy, bez wymówek. Jest jeszcze jedna pułapka. Społeczny dowód słuszności. Ludzie z wyższym wykształceniem otaczają się podobnymi ludźmi. Koledzy z pracy, przyjaciele z uczelni, znajomi z branży. I jeśli nikt w tej grupie nie inwestuje, to inwestowanie wydaje się czymś egzotycznym, czymś dla innych. Dla tych z Wall Street, dla spekulantów, dla ludzi, którzy mają czas czytać wykresy. Jeśli twoi znajomi lekarze nie mają portfela akcji, to wydaje ci się normalne, że ty też nie masz. Jeśli twoi koledzy prawnicy trzymają wszystko na lokacie, to lokata wydaje się bezpiecznym wyborem. To jest błąd konsensusu. Zakładasz, że jeśli wszyscy wokół ciebie robią to samo, to musi być to rozsądne. No i ale jeśli cała twoja grupa popełnia ten sam błąd, konsensus nie chroni cię przed konsekwencjami. Dane są jasne. Według badania N B P z roku dwa tysiące dwudziestego piątego zaledwie osiem procent Polaków z wyższym wykształceniem regularnie inwestuje w akcje lub fundusze. osiem procent.
To oznacza, że jeśli jesteś lekarzem, prawnikiem, profesorem, dziewięćdziesiąt dwa procent twoich kolegów nie inwestuje. I przez to wydaje ci się, że nie musisz. Ale kto będzie miał pieniądze na emeryturę? Te osiem procent. Teraz połączmy te wszystkie elementy. Mamy paraliż analityczny, mamy asymetryczną awersję do straty, mamy sygnalizację statusu, mamy społeczny dowód słuszności. I to wszystko razem tworzy system, który sprawia, że ludzie z najwyższym potencjałem zarobkowym kończą z najmniejszym kapitałem. To nie jest wina systemu edukacji. To jest wada samej inteligencji w kontekście finansowym, bo finanse wymagają działania pomimo niepewności, wymagają prostoty pomimo złożoności, wymagają długoterminowości pomimo krótkoterminowych emocji, a inteligencja daje ci narzędzia do analizy, racjonalizacji, wyobrażania sobie scenariuszy, ale nie daje ci odwagi do prostego działania. Weźmy konkretny przykład. Masz dwa tysiące złotych miesięcznie do zainwestowania. Co robisz? Osoba inteligentna. Zaczynam czytać. Dowiaduję się o M S C I World, S and P pięćset, rynkach wschodzących. Czytam o wskaźnikach T E R, o domicylu podatkowym, o różnicy między dystrybuującymi a akumulującymi E T F-ami. Porównuję brokerów X T B, mBank, Bossa, DEGIRO. Który ma niższe prowizje? Który ma lepszą ofertę I K E? Spędzam miesiąc na research. Potem zastanawiam się, czy to dobry moment. Rynek jest wysoko. Je może poczekam. I czekam, i czekam. I po roku wciąż nie mam portfela. Osoba mniej wykształcona. Kolega mówi, idź do X T B, załóż I K E, kup jeden E T F, wpłacaj co miesiąc. Nie rozumiem do końca, jak to działa, ale zaufam. Otwieram konto, kupuję Vanguard F T S E All World. Ustawiam zlecenie stałe. I zapominam. Po roku mam dwadzieścia cztery tysiące złotych zainwestowane plus może dziesięć procent zysku. Po dziesięciu latach mam trzysta tysięcy. Po trzydziestu mam ponad milion. Która osoba zachowała się mądrzej? System finansowy nie nagradza wiedzy, nagradza działanie, nie nagradza perfekcji, nagradza konsystencję, nie nagradza I Q, nagradza dyscyplinę. I tu dochodzimy do najważniejszego wniosku. Aby zacząć inwestować, nie potrzebujesz wiedzieć wszystkiego. Potrzebujesz wiedzieć wystarczająco dużo, żeby zacząć. Je, a wystarczająco dużo to jest: otwórz I K E, kup jeden akumulujący E T F M S C I World, wpłacaj regularnie, nie sprzedawaj przez trzydzieści lat. To wszystko. Pięć kroków, ale ludzie z wyższym wykształceniem zamienią te pięć kroków w pięćdziesiąt pytań. I nigdy nie zaczną.
Jest jeszcze jeden aspekt, o którym musimy porozmawiać. Optymalizacja niewłaściwych rzeczy. Profesjonalista spędzi godzinę porównując ceny jogurtów w Biedronce i Lidlu. Zaoszczędzi pięć złotych. Czuje satysfakcję. Zoptymalizował, ale ten sam człowiek nie poświęci godziny na otwarcie konta I K E, które w ciągu trzydziestu lat zaoszczędzi mu pięćdziesiąt tysięcy złotych w podatkach. Dlaczego? Bo pięć złotych widzi natychmiast. pięćdziesiąt tysięcy złotych jest abstrakcją za trzydzieści lat. Ludzki mózg jest okropny w myśleniu długoterminowym. Jesteśmy zaprogramowani ewolucyjnie do natychmiastowych gratyfikacji. Dzisiejszy posiłek był ważniejszy niż jedzenie za miesiąc. Ale w nowoczesnym świecie ta cecha nas niszczy, bo najbardziej wartościowe decyzje finansowe dają rezultaty za dekady, a najbardziej satysfakcjonujące wydatki dają przyjemność dzisiaj. I tu znów inteligencja nie pomaga, bo potrafisz racjonalizować każdy wydatek. Nowe B M W potrzebuje niezawodnego samochodu do pracy. Mieszkanie w centrum, czas dojazdu to inwestycja w jakość życia. Wakacje za osiem tysięcy? Zasługuje na odpoczynek po ciężkim roku. Wszystko to prawda, ale każda z tych decyzji zjada kapitał, który mógłby pracować dla ciebie przez następne trzydzieści lat. Nie mówię, że nie masz prawa do komfortowego życia. Mówię, że trzeba wybrać. Albo sygnalizujesz bogactwo teraz, albo budujesz bogactwo na później. Większość wykształconych ludzi wybiera pierwsze. I dlatego przechodzi na emeryturę z trzema tysiącami złotych miesięcznie z ZUS. Ale jest jeszcze nadzieja. Bo jeśli zrozumiałeś ten mechanizm, możesz go przełamać. Krok pierwszy. Przestań analizować i zacznij działać. Nie potrzebujesz idealnej wiedzy. Potrzebujesz wystarczającej wiedzy. A wystarczająca wiedza to jest zrozumienie, że długoterminowo rynek rośnie, że dywersyfikacja chroni cię przed katastrofą i że regularność bije timing. Krok drugi. Zaakceptuj, że będziesz popełniać błędy. Może kupisz E T F, który nie jest najtańszy. Może wybierzesz brokera, który nie ma najniższych prowizji. To nie ma znaczenia. Różnica między zerowym procentowym T E R a zero przecinek dwa procent T E R na portfelu dwustu tysięcy złotych to czterysta złotych rocznie. Różnica między inwestowaniem a nieinwestowaniem to setki tysięcy złotych. Nie daj się paraliżować dążeniem do perfekcji. Krok trzeci. Zautomatyzuj. Postaw zlecenie stałe. Niech system robi to za ciebie. Bo jeśli będziesz polegać na motywacji, przegrasz. Motywacja jest zmienna. System jest stały. Krok czwarty. Ignoruj swoje otoczenie. Jeśli twoi znajomi nie inwestują, ich problem. Ty nie musisz być częścią tej statystyki. Jeśli twoi koledzy wydają wszystko na widoczną konsumpcję, niech wydają.
Ty budujesz niewidzialne bogactwo. Krok piąty. Myśl w dekadach, nie w miesiącach. Portfel spadł o dziesięć procent? Nieważne. Masz jeszcze dwadzieścia pięć lat do emerytury. Rynek wzrośnie. Zawsze wzrasta, jeśli masz wystarczająco długi horyzont. Przestań sprawdzać portfel co tydzień. Sprawdzaj raz na kwartał albo raz w roku. I na koniec. Zaakceptuj, że przez pierwsze kilka lat nie zobaczysz dużych efektów. Compound interest działa powoli na początku. W pierwszym roku wpłacasz dwanaście tysięcy, zyskujesz tysiąc. Nie czujesz się bogaty, ale w dziesiątym roku twój portfel ma już sto pięćdziesiąt tysięcy i rośnie o piętnaście tysięcy rocznie. W dwudziestym piątym roku masz ponad milion i rośnie o osiemdziesiąt tysięcy rocznie. To jest magia czasu. Ale żeby to osiągnąć, musisz zacząć. Nie za rok. Nie jak się ustabilizujesz. Dzisiaj. I wrócę do początku. Polska ma dwa i pół miliona kont maklerskich. WIG wzrósł o czterdzieści siedem procent. I K E pozwala zaoszczędzić dziesiątki tysięcy złotych w podatkach. Ale większość wykształconych Polaków to ignoruje. Nie dlatego, że są głupi. Dlatego, że są zbyt inteligentni, analizują, czekają, optymalizują niewłaściwe rzeczy. I tracą dekady. Nie bądź statystyką. Nie daj się sparaliżować wiedzy. Nie czekaj na idealny moment. Bo idealny moment był dziesięć lat temu. Drugi, najlepszy moment jest dzisiaj. Mam pytanie do ciebie. Czy masz aktywny portfel inwestycyjny? Czy wpłacasz regularnie? Jeśli tak, ile lat ci zajęło, żeby zacząć? Jeśli nie, co cię blokuje? Napisz w komentarzu, chcę wiedzieć, gdzie jesteś na tej drodze, bo twoja odpowiedź może pomóc komuś innemu zrozumieć, że nie jest sam. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, rozważ subskrypcję. Co tydzień publikuję analizy, które nie pojawiają się w głównych mediach. Analizy dla ludzi, którzy chcą zrozumieć, jak naprawdę działa system finansowy. Twoja przyszła, zamożna wersja liczy na decyzję, którą podejmiesz dzisiaj. Nie jutro. Nie za rok. Dzisiaj. Bo każdy dzień zwłoki to dzień, do którego compound interest już nie odrobi. Do zobaczenia w następnym filmie. Tymczasem inwestuj mądrze.